Zapraszam Was dzisiaj na dwa zadania maturalne. Poziom rozszerzony, zakres słowotwórstwo. Pierwszy tekścik: Pingers to protect porpoises and dolphins in the Baltic. No i mamy Brussels is riding to the rescue of dolphins and porpoises, demanding the of drift nets. No i co? Żądają drift nets, czyli e, sieci, takich, które ciągane są za kutrem. No to czego żądają? Mamy eliminate, wykluczyć, no to widać, że potrzeba zastosować rzeczownik, czyli demanding the elimination. Elimination of drift nets and the use of special acoustic pingers, which emit noises that function as. Te brzęczyki wydają dźwięki, które function działają jako to the cetaceans, czyli na organizmy y, morskie, ale działają, mają funkcję jako, działają jako i od razu widać, że od słowa deter trzeba uzyskać rzeczownik, a więc rzeczownik to będzie odstraszacz, czyli deterrent. Natomiast w tym wypadku mamy e, liczbę mnogą, czyli function as deterrents, deterrents uh, to the cetaceans. The move will prove for harbor porpoises, czyli ten ruch okaże się jaki? Benefit skorzystać, a mamy przymiotnik korzystny. Bardzo często na maturze pojawia się ten przymiotnik. Od benefit tworzymy beneficial. Beneficial, korzystny. For harbor porpoises, the most critically mammals in the Baltic. Bardzo ssaki w Bałtyku. Mamy danger. Wiadomo od razu, że danger to niebezpieczeństwo, a chodzi o najbardziej zagrożone ssaki w Bałtyku. Zagrożony to po angielsku endangered. Endangered mammals in the Baltic. A więc z rzeczownika danger mamy przymiotnik jaki? Endangered. These measures will also five that fishing activities do not, czyli te działania także, no i piątka sure, pewny w przymiotniku, ale można z tego stworzyć zapewnić. I teraz tak, od sure tworzymy czasownik, co robić? Zapewniać, to albo will also ensure.
Zapewnią that fishing activities don't the mammals, że działania rybackie nie threat, to jest zagrożenie, a więc, że działania rybackie nie zagrożą e, ssakom. Zagrozić to threaten. Threaten the mammals. While increasing, a w tym samym czasie podniosą co takiego? Know, wiedzieć, od razu narzuca się rzeczownik, że podniosą nam wiedzę. Wiedzę na temat interakcji pomiędzy tymi gatunkami i rybakami. No więc tak, wiedza od know to oczywiście knowledge. Knowledge. The mark another significant victory in the ongoing battle to develop fishing techniques. Czyli ta albo to i mamy ósemkę propose, proponować, a więc w tym wypadku chodzi o propozycję. Ale zauważcie, mamy pułapkę egzaminacyjną. Mamy tutaj czasownik mark, czyli oznaczają albo pokazują. Nie ma tutaj eski. To nie jest marks, tylko mark. A to oznacza, że rzeczownik, który poprzedza ten czasownik, musi być w liczbie mnogiej. A więc ósemeczka, D, propozycje proposals. Proposals. Częstym błędem jest niestawianie eski, nie tworzenie liczby mnogiej, a wówczas jeśli zostaliby, zostawilibyśmy tutaj proposal, to należałoby eskę dodać do marks, czyli the proposal marks albo the proposals mark. Dalej, e, techniques that are not harmful to marine i mamy dziewiątkę. To są techniki, które nie są szkodliwe dla morskiego. Dziewiątkę mamy wild. Wild to przymiotnik, oznacza dziki, ale od tego tworzy się też rzeczownik yy, przyroda, zwierzęta, fauna. I ta fauna to jest oczywiście yy, wildlife. A więc w tym wypadku organizmy morskie, wildlife, jest to rzeczownik od wild. The new regulations have met with the of the fishers as well. Nowe przepisy spotkały się z approve, aprobować, zatwierdzać, a więc z czym się spotkały? Spotkały się z aprobatą. Rzeczownik od approve to oczywiście approval.
Approval of the fishers. Podsumujmy. Eliminate przekształciliśmy na elimination, deter na deterrence, benefit korzystać na beneficial, korzystny, danger, niebezpieczeństwo na endangered, zagrożone, sure, pewny, zamieniliśmy na ensure, zapewnić, threaten, zagrażać, stworzyliśmy od threat, zagrożenie, natomiast od know, wiedzieć, znać, stworzyliśmy rzeczownik knowledge, wiedza, znajomość. Od propose, proponować, stworzyliśmy rzeczownik proposals w liczbie mnogiej. Natomiast od wild, dziki, stworzyliśmy wildlife, czyli zwierzęta. I dalej od czasownika approve, zatwierdzać, pojawił się u nas rzeczownik mm, approval, czyli zatwierdzenie, potwierdzenie lub zgoda na coś. Przechodzimy do kolejnego zadania. W tym wypadku tekst jest o gorączce złota, czyli Gold Rush. Although there were many gold rushes in the world history, the California Gold Rush was a unique event. Like. Lubić, ale również tak jak. Na przykład like you. I am like you. Jestem taki jak ty. No i co? Nie da się nie przekształcić, więc nie możemy wstawić like other places, ponieważ mamy tu kontrast. The gold in California was both and easy to get. Co to znaczy? Że należy tu stworzyć jakiś wyraz, który jest negatywny, przeczący. A więc od like będzie to unlike. I unlike oznacza w przeciwieństwie do. W przeciwieństwie do innych miejsc. E, gorączka złota w Kalifornii pozwoliła na to, że złoto było both, zarówno oraz łatwe do zdobycia. Jakie? Plenty oznacza wiele, a jak złoto było jakie? Po polsku trudno to przetłumaczyć. Mnogie, e, w dużej ilości. Jakie? Zasobne. I ten e, przymiotnik to oczywiście plentiful. Zauważcie zmianę Y na I. Plentiful. Okay, gold was first discovered in California by James Marshall in early eighteen forty-eight. Later that gold, uh, later that year, gold from the West Coast started working on the American River. Później to złoto i mamy trójkę i mamy tutaj czasownik seek. Seek oznacza e, szukać. W tekście pojawia się później w tym roku Ktoś z zachodu zaczął pracować na rzece. No ale od słowa seek należałoby stworzyć rzeczownik osobowy tym razem poszukiwacze. Jak to będzie? Otóż będą to seekers. Seekers, poszukiwacze złota. Where Marshall first saw the number four mamy shine. Shine, błyszczeć się, świecić, a tu mamy metal, czyli od razu widać, że jaki błyszczący, chodzi o przymiotnik. Shiny metal. Tworzymy shiny od shine. Soon news spread eastward and by eighteen forty-nine thousands were going to California. Some traveled, niektórzy podróżowali, podczas gdy inni statkiem. No to niektórzy podróżowali, mamy land, czyli lądem. Jak to teraz zrobić, że podróżowali lądem, a tamci wodą? Mamy land, chciałoby się e, użyć może on land, może samo land zostawić. No niestety jest świetny rzeczownik do tego, brzmi on overland. Overland jest to zarówno, może to być rzeczownik, może to być przysłówek, e, jak overland. While others traveled by ship around South America, still others took across Panama and Mexico. Kolejni inni ludzie, co brali z Panamy i Meksyku? Otóż brali czy wykorzystywali skróty. I teraz pytanie, jak są skróty od słowa short, od y, przymiotnika short, a więc skróty to shortcuts. Shortcuts to skróty. Of the route, it was a very difficult journey. Regard. Hmm, o co chodzi? Regard, brać coś pod uwagę, u- uważać coś za coś. Natomiast w tym wypadku mamy bez względu na to, jaka trasa, to była to trasa trudna. Czyli czy wodą, czy lądem, czy na skróty, to była trasa trudna, więc musimy stworzyć coś, co mówi bez względu, co oznacza bez względu na. No i tutaj mamy super przymiotnik, który brzmi, a raczej przysłówek, który brzmi regardless. I mamy tak, regardless, bez względu na, bez znaczenia jaka trasa, to była to trasa trudna. Regard, regardless.
The influence of the gold rush is, wpływ gorączki złota jest jaki? No i mamy substance, substancja, ale od tego jest znakomity przymiotnik, który mówi znaczący, oznacza znaczący, a więc wpływ gorączki złota jest znaczący. Od substance pojawia się substantial. Substantial. Znaczący, konkretny, duży. First, gold brought people from around the world who stayed to form the multicultural society of California. Secondly, the gold rush pulled America westward. Po drugie, gorączka złota pchnęła Amerykę, czy pociągnęła na zachód. Dziewiątka. Sure, znowu, jak w poprzednim zadaniu, that California and the rest of the West would become part of the United States. Czyli tak, gorączka złota pociągnęła Amerykę na zachód, że Kalifornia i reszta świata stały się Stanami Zjednoczonymi, czyli zapewniając, ensuring, ensuring that California and the rest i tak dalej. Lastly, po raz y, kolejny, czy tam na koniec, the gold rush awakened America to the idea of high risk, which is one of the of capitalism. Ameryka otworzyła się na ponoszenie ryzyka, który jest, które to ponoszenie jest jednym z character, charakter, a od tego stworzymy rzeczownik cecha. Jedną z cech kapitalizmu, a więc one of the characteristics of capitalism. Characteristics, cecha. Podsumowując, mamy unlike od like, czyli w przeciwieństwie do, plentiful, liczny, seeker, poszukiwacz, shiny, świecący, błyszczący, overland, drogą lądową, shortcuts, są to skróty, regardless, pomimo albo bez względu na, substantial, znaczący, ensuring, zapewniając, zapewniwszy i tak dalej, oraz characteristics, cechy, właściwości. Dzięki i do następnego.